Dzień dobry, drogi skorpiony, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu dotyczącym braku kontaktu. Zrobimy sobie szybki update, co u Was, moi drodzy, jak wyglądają te relacje obecnie, jakie wiadomości dla Was, co się u Was dzieje, co się u Was wydarza. Już patrzymy, drogie skorpiony, jak wygląda Wasza relacja bez kontaktu obecnie. Mamy kochanków. Mamy kochanków, bardzo silne przyciąganie, bardzo silna pasja, być może relacja bliźniaczych płomieni, niesamowita energia, niemożliwość jak gdyby zapomnienia o sobie, więc nawet jeżeli jesteście bez kontaktu, domyślam się, że możecie siebie wyczuwać, możecie siebie słyszeć. Wasza osoba jest w energii królowej buław. Bardzo mocno skupiona na siebie, na swojej atrakcyjności, na swojej przebojowości. Osoba, która być może kieruje się bardziej ego niż rozwagą. Tutaj pojawiają się bliźnięta, baran, lew i strzelec dla Was na ten moment. I jak Was postrzegają Wasze osoby? Jako rycerza kielichów w odwrocie, jako osobę, która ich uwodzi, przede wszystkim jest skupiona na atrakcyjności fizycznej, na właśnie byciu kochankami. Wygląda na to, że Wasza osoba może nie być po prostu tym zainteresowana, stąd może wynikać też brak kontaktu, że Wasza osoba nie w związku z tym, że Wasza osoba nie traktuje Waszych propozycji serio. I teraz, drogie skorpiony, popatrzmy na to, czego nie wiecie, czego nie widzicie. Nie widzicie jakiegoś nowego początku, nie widzicie też jakiejś sytuacji, w której może warto jest podjąć ryzyko. Też możecie nie rozpoznawać u siebie pewnych działań ryzykownych, bądź też no, potrzeby otworzenia nowego rozdziału. Zobaczmy, jaki jest wynik potencjalny rycerz denarów, przepraszam, rycerz król denarów w odwrocie, który mówi o sytuacji, jakby tu nie była możliwa relacja długoterminowa. Może być to również sygnał, że są też inne osoby w to zaangażowane, szczególnie, że jest karta kochanków, która czasami mówi o trójkącie, ale zaraz do tego dojdziemy. Siódemka mieczy w odwrocie sugeruje nieszczerość, nielojalność, sugeruje też mnóstwo działań zakulisowych i zachowanie nie fair, więc cokolwiek tutaj się między Wami wydarza, to rzeczywiście przynajmniej jedna z osób może nie do końca być szczera i może nie do końca mieć dobre zamiary. Zobaczmy w takim razie po kolei, co więcej powiedzą karty. Dlaczego kochankowie w pozycji prostej? Mamy głupca w pozycji prostej i mamy ósemkę denarów. O, bardzo możliwe, że ktoś chce zacząć relację, ale nie chce wkładać w nią za dużo wysiłku. Tutaj jest niechęć do pracy. Być może takie myślenie życzeniowe na zasadzie, że sama pasja, samo przyciąganie wystarczy, że niepotrzebne jest tutaj, że niepotrzebna będzie praca. Może to być też osoba, która po prostu myśli niepraktycznie, w jakiś niedojrzały sposób, czyli daje się pochłonąć emocjom i sytuacji, tej energetyce całej, natomiast nie myśli w sposób praktyczny. Tutaj właśnie tej praktyczności bardzo brakuje. Zobaczmy, dlaczego królowa buław w odwrocie. Mamy as kielichów w odwrocie, mamy kapłana w odwrocie. Moi drodzy, przede wszystkim ta królowa buław nie chce wykorzystać szansy, nie jest zainteresowana tą szansą. Wasza osoba też z jakiegoś powodu może bać się zobowiązań, nie czuć tej duchowości, nie rozumieć, o co Wam chodzi. Mimo tego, że mamy tutaj kartę kochanków, niektórzy z Was mogą czuć się związani z swoją osobą na poziomie duchowym, ale Wasza osoba tego nie czuje. Wasza osoba tego tak nie odbiera. Może też w ogóle nie być Wasza osoba zainteresowana stałymi związkami, zobowiązaniami z różnych powodów, bo tutaj jest szereg różnych naprawdę możliwości. Nie, wygląda to raczej na osobę, dla której nie jest problemem szybka zmiana zainteresowania obiektem emocjonalnym, tak, i uczuciowym. Zobaczmy, dlaczego Was postrzegają Wasze osoby jako rycerza kielichów w odwrocie. Mamy trójkę kielichów w odwrocie i mamy króla buław w pozycji prostej. Tak, no to jest definitywnie energia uwodzenia. To jest definitywnie też bardzo atrakcyjna energia. Ale wiecie, czasami to jest tak, że osoby nas postrzegają przez pryzmat siebie samych i to jest bardzo podobna energia, jaką wasza osoba też reprezentuje. Czyli niechęć do jakiegokolwiek zobowiązania, niechęć też do jakiegokolwiek stałego związku. Jedyne, o co tutaj może chodzić, to o flirt i o zabawę. Natomiast wasza osoba też postrzega was, że jesteście bardzo dumni.
w tym wszystkim. I jeżeli chodzi na przykład o odnowienie kontaktu, to nie, wasza osoba ma poczucie, że wy nie zrobicie tego kroku, bo jesteście zbyt dumni i zbyt bardzo zapatrzeni tutaj w siebie. Ja mam wrażenie, że to nie wynika ze zbytniej dumy, tylko po prostu z poczucia własnej wartości. No zobaczmy, co dalej, jeśli chodzi o tego głupca w pozycji prostej. Dlaczego on się nam tutaj pojawia? Trójka buław w odwrocie, królowa kielichów. To, czego nie widzicie, moi drodzy, to albo dla Was, albo dla Waszej osoby, w sensie dla Was jako nie dwójki, tylko dla Was samych. Pojawia się za niedługo nowa miłość, nowy obiekt uczuciowy, nowa droga. Być może ta osoba już jest w Waszym życiu, tylko tego nie widzicie. I to jest osoba, która rzeczywiście darzy Was uczuciem. I bardzo możliwe, że szybko wskoczycie w ten nowy rozdział. Zobaczmy, dlaczego jest król denarów w odwrocie. Mamy kartę siły w odwrocie i mamy dwójkę, czyli arcykapłankę w odwrocie. Tak, jeśli chodzi o tą relację, stricte tą relację, to tutaj przede wszystkim brakuje sił, brakuje determinacji, brakuje stabilizacji, brakuje w ogóle chęci na związek i relacje. Tu są tylko i wyłącznie bardzo romansowe i bardzo powierzchowne energie. Na spodzie talii mamy koło fortuny w odwrocie, czyli los nie sprzyja też tej relacji. Mogą być zmiany tutaj na gorsze. Koło fortuny w odwrocie mówi o czymś, co też być może już powinno się dawno zakończyć albo powinno już nie mieć miejsca, a jeszcze mimo wszystko gdzieś tam trwa i też już jak gdyby los sugeruje, że powinno się tutaj już zakończyć tą sprawę. Zobaczmy, co karty jeszcze dla Was wyroczni mają. Mamy uciekiniera, mamy motyla i mamy pasję. Na spodzie mamy węża. Definitywnie energia nieszczerości po raz kolejny, ukrytych zamiarów, niewypowiedzianych słów, które mają bardzo istotne znaczenie. Osobę uciekającą od związku i od relacji. Potrzeba jest uzdrowienia wewnętrznego dziecka, potrzeba jest też ewoluowania, transformacji, mimo całej pasji. Pasja jest niewystarczająca, bo pasja tutaj definitywnie jest i się pojawia, zarówno w kochankach królowej i królu buław, ale nie ma tu naprawdę żadnych energii, które pozwoliłyby przeistoczyć się tej pasji w stały związek i stałą relację. Zobaczmy, co jeszcze dla Was mają romantyczne anioły.
Mamy pozostań optymistyczny odnośnie swojego życia miłosnego, uzależnienie, współuzależnienie, uwolnij się i na spodzie mamy trzecią już kartę mówiącą o zwodzeniu, o uwodzeniu, o nieszczerości. Definitywnie, moi drodzy, tutaj jest bardzo duże uwiązanie przez tą energię pasji, która Was trzyma. I to jest znowu nawiązanie do koła fortuny w odwrocie. Los mówi, już powinniście to puścić. To współuzależnienie, uzależnienie przez tą pasję i przez tą energię uwiązania, którą czujecie, powoduje, że pewna sprawa Wam się tutaj bardzo mocno przeciąga, a karty mówią jasno, uwolnij się, to nie jest dla Ciebie, jest nowa miłość, jest nowa osoba tuż za rogiem, tylko najpierw puść to, co nie działa. Zobaczmy, co by wyższe ja Waszej osobie powiedziało Wam teraz, gdyby mogło coś powiedzieć. Kocham Cię bezwarunkowo. Ciekawe. Tak wiele rzeczy przypomina mi o Tobie i na spodzie mamy zaczynam rozumieć naszą relację. Słuchajcie, kocham Cię bezwarunkowo nie ma nic wspólnego ze zobowiązaniem, z odpowiedzialnością, z umiejętnym zachowaniem się, ok? Można kogoś kochać, można kogoś nie kochać i to, żebyśmy mieli jasność, to, że ktoś komunikuje kocham Cię, to nie znaczy, że za przeproszeniem nie zachowa się jak świnia za chwilkę. Przepraszam Was za dosadność, ale prawda jest taka, że nawet jeżeli czujemy czy tą bezinteresowną miłość, czy też nie, trzeba ją umieć przekuć na kwestie praktyczne i życiowe. Tego tutaj nie ma. Tego tutaj nie ma. Tu jest potworna chemia. Poza tym wcale bym się nie zdziwiła, gdyby ta osoba myliła miłość z przyciąganiem. Zupełnie by mnie to nie zdziwiło. Szczególnie jeśli to jest energia męska, chociaż pokazuje nam się karta w energii żeńskiej. No ale zobaczmy, co jeszcze by Wam Wasza osoba powiedziała. Nigdy nie kochałem kogoś w taki sposób, jak kocham Ciebie. Na spodzie talii mamy zakochałem się, zakochałam się w chwili, kiedy Ciebie zobaczyłem. Słuchajcie, ja to kocham Cię bezwarunkowo sobie dopowiem, dobrze? Żebyśmy już tak mieli jasność, żebyśmy się też w tych wiadomościach nie pogubili. Co jest wiadomością, co jest tarotem. Mamy umiarkowanie, mamy rycerza mieczy i mamy rycerza buław.
To jest osoba, która potrzebuje uleczenia. Uleczenia. Ma przed sobą bardzo długą drogę, dlatego karty teraz pokazują, że nie jest dla Was w ogóle dobry czas i że ta relacja nie przekuje się na nic pozytywnego. To jest osoba, która ma pracę, bardzo dużo pracy nad sobą. Bardzo możliwe, że dużo mówi, dużo czuje, ale na poziomie rycerzy to nie są królowie, to nie są królowe, to nie jest cesarz z cesarzową, absolutnie. To są niskie wibracje, które też, tak jak wspomniałam, przez to, że ta osoba nie jest do końca uleczona, może mylić z innymi emocjami, bądź też może mylić z innymi sprawami. No zobaczmy, jaka jest rada dla Was, moi drodzy. <laughs> Słuchajcie, po raz kolejny wyszła siódemka mieczy. To jest chyba już czwarta karta w tym rozkładzie, która sugeruje, że jest tutaj jakieś zwodzenie, ale ja ją włożę <laughs> jeszcze raz mimo wszystko, żebyście tylko wiedzieli, jaka jest rada. Dwójka kielichów, rycerz mieczy. Słuchajcie, będzie tutaj pojednanie jakieś, będzie tutaj jakaś wiadomość i chęć pojednania. Będzie to dla Was możliwość. Mimo fatalnego rozkładu nie mogę powiedzieć przy tej radzie, że nie ma dla Was możliwości. Ona jest, ale bądźcie szalenie ostrożni. Bądźcie szalenie ostrożni, dlatego że, jeszcze raz wspomnę, tu jest dużo współzależności, tu jest dużo uwodzenia, tu jest dużo nieszczerości. Musicie dobrze rozpoznać, czy ta osoba przychodzi do Was rzeczywiście z prawdą i rzeczywiście przychodzi do Was szczerze, czy to jest kontynuacja, bo ktoś boi się Was stracić, bo tu jest współuzależnienie. Czy ktoś Wam mówi to, co chce Wam powiedzieć? Pamiętajcie, że dwójka kielichów nie musi oznaczać miłości, może po prostu symbolizować spotkanie emocjonalne. Czyli to nie jest też gwarancja, że tutaj ktoś nie wiadomo jakim uczuciem Was obdarza. Będzie trzeba podjąć decyzję, czy to kontynuować, czy nie. Przy tych kartach patrzcie na ręce, na nogi, na oczy, <laughs> na każdy po prostu szczegół, na poruszającą się brew, na wszystko. Musicie mieć pewność, a jeśli nie będziecie mieć po tym spotkaniu, to dajcie sobie czas, bądź też po tej komunikacji, że ta osoba naprawdę zmieniła się wręcz o 180 stopni.
Bo za dużo jest tutaj negatywnych kart. Uważałabym na tą radę. To jest rada, że powinniście wysłuchać, powinniście się spotkać jak najbardziej. Ale to, czy to będzie decyzja bardzo ważna o tym, że to jest koniec, czy to będzie decyzja o pojednaniu, pozostaje już w Waszych rękach. Więc uwaga. Dobrze, moi drodzy, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za słuchanie, za bycie. My się widzimy w innych filmach, także i w kolejnych już i wszystkiego dobrego, moi drodzy, do zobaczenia.